Metoda na wnuczka należy niestety do jednych z najpopularniejszych i najskuteczniejszych metod wyłudzania pieniędzy od osób starszych. Wyobraźnia sprawców nie zna granic i w połączeniu z naiwnością seniorów prowadzi do nieszczęścia. Przestępcy mają przeróżne metody działania, na przykład pukają do naszych drzwi pod pretekstem sprzedaży jakiegoś produktu. Podczas transakcji chcą rozmienić pieniądze i gdy już zlokalizują miejsce przechowywania kosztowności, proszą o szklankę wody i w tym czasie penetrują i okradają nasze mieszkanie. Inni podają się za pracowników przeróżnych instytucji albo za członków dalekiej, a nawet jak w tym przypadku bliskiej rodziny.
dwudziestego pierwszego marca dziewięćdziesięcioletnia mieszkanka Świdnicy została oszukana na tak zwaną metodę na wnuczka. Zadzwonił do niej mężczyzna, przedstawiając się za jej wnuczka. Powiedział, że potrzebuje pilnie pieniędzy w kwocie czternaście tysięcy złotych. Oczywiście pani zgodziła się, mówiąc, że zniesie te pieniądze. Oczywiście osoba dzwoniąca powiedziała, że przyśle po te pieniądze swojego kolegę.
Funkcjonariusze policji apelują do osób starszych oraz ich rodzin o zachowanie ostrożności, a nade wszystko rozsądku.
Zwracamy się do mieszkańców Świdnicy oraz do rodzin osób starszych, aby w szczególny sposób uczulali swoich najbliższych czy też sąsiadów na takie metody działania przestępców. W ostatnim czasie mm, mamy dosyć sporo zdarzeń właśnie jeżeli chodzi o domokrążców, którzy wchodząc do domu pod pretekstem sprzedaży różnych towarów, czy też pod pretekstem sprawdzenia instalacji elektrycznej czy też gazowej, dokonują kradzieży różnych przedmiotów z mieszkań osób starszych.